Ty poczekaj sobie, w podróż sam się udać muszę. Takimi właśnie słowami mistrz Yoda pozostawił swojego towarzysza R dwa D dwa, aby stawić czoła ciemnej stronie mocy. Hej, cześć, siemano, witam was w recenzji zestawu Jedi Starfighter Yody o numerze katalogowym siedem pięć trzy sześć zero. Niecałe sto pięćdziesiąt złotych za jedynie dwieście pięćdziesiąt trzy elementy, można by rzec, że drogo, ale może wnętrze pozwoli nadrobić wydaną na ten set kasę. Na przodzie żółta bramówka nawiązująca do Wojen Klonów, świetna grafika w przestrzeni kosmicznej z dwoma planetami w tle, zaś w prawym dolnym rogu grafika dwóch minifigurek, które znajdziemy w tym zestawie, a z boku znalazło się miejsce na logo z okazji dwudziestolecia Wojen Klonów. Z tyłu z kolei widzimy nasz sam pojazd stojący gdzieś w hangarze oraz dwie grafiki, które ukazują nam kilka ruchomych funkcji w samym zestawie. No ja nie mogę się już doczekać, także przejdźmy sobie do wnętrza pudełka. A w środku zaledwie trzy woreczki z klockami, czyli tak naprawdę jeden worek za średnio pięćdziesiąt złotych, dodatkowo standardowa biała instrukcja oraz arkusz kilku naklejek. No jestem już po złożeniu i muszę przyznać, że ten pojazd jest mały, gdy ma się go w dłoniach, to nie widać, gdzie znalazły się te klocki za ponad sto pięćdziesiąt złotych, ale jestem też zdania, że jest on w idealnej skali minifigurkowej, a jest to dużo lepsze niż powszechny ostatnio trend LEGO Star Wars do skurczania wszystkich konstrukcji. Skupmy się pierw na minifigurkach, a pierwsza z nich to oczywiście Yoda, świetny gumowy odlew główki, który już widzieliśmy w wielu poprzednich zestawach, bardzo proste, ale dobrze wyglądające nadruki na tułowiu, skrócone, ale niestety nieruchome nóżki. Z tyłu natomiast widzimy jego klasyczne siwe owłosienie oraz nadruki lekko podkreślające jego kaptur oraz szaty. Całość uzupełnia oczywiście dodany do figurki zielony miecz świetlny. Z kolei sam R dwa to minifigurka absolutnie kompletna, widzieliśmy już ją w wielu zestawach, świetnie odwzorowane nadruki na srebrnym elemencie u góry, jego klasyczne kolorowe radarki i czarny wizjer oraz bardzo dobrze zadrukowany ten cały główny element, z którego zbudowany jest nasz droid. Super, wygląda to tak samo świetnie z tyłu i dobrze, bo wcale to nie jest przy astromechach standard, że ten element jest także pokryty nadrukiem, tak jak w tym przypadku. Szczerze uważam, że obydwie te minifigurki idealnie pasują do samego setu i mimo wysokiej ceny myślę, że ich dwójka była absolutnie najlepszym wyborem. Przechodząc natomiast do samego pojazdu, to mamy tutaj świetną, zgodną z tym co widzimy w serialu kolorystykę, szary z elementami ciemnej zieleni, dodatkowo naklejki, którym za chwilę się przyjrzymy, to zobaczycie, że są także bardziej połyskowe, ala srebrne. Może zacznijmy sobie od skrzydeł, czy jak to woli bocznych paneli, świetnie skonstruowane, można nimi poruszać, prezentują się bardzo dobrze, zarówno złożone, jak i gotowe do lotu. Wydaje się, że może są małe w porównaniu z kokpitem, ale w samym serialu wygląda to naprawdę niemalże identycznie. Przechodząc właśnie do samego kokpitu, na górze możemy umieścić minifigurkę R dwa, wpasowuje się ona całkiem ok, natomiast z tyłu nie jest ona w żaden sposób przykryta, ale widoczne LEGO musiało zastosować jakiś kompromis, żeby no ten cały kokpit nie był zbyt długi w stosunku do całej reszty. Przód pojazdu możemy sobie oczywiście otworzyć, ale też nie do końca, bo jak widzicie blokują nas przednie wieżyczki strzelnicze. Nie wiem, czy tak miało być, ale na pewno warto o tym wspomnieć. Możemy także otworzyć tą górną część kokpitu i wtedy z łatwością do środka schowamy naszą minifigurkę Mistrza Mocy. Ten sam element kokpitu jest nadrukiem, za co ogromny plus i jest przede wszystkim przezroczysty, także widzimy naszą figurkę w środku. Boki pojazdu natomiast prezentują się bardzo dobrze, są w całości zabudowane. Na samym kokpicie mamy taką połyskującą naklejkę z logiem Republiki. Wygląda ona bardzo dobrze, zarówno jak ta, która znajduje się na panelu od skrzydła. Poza tym, że krzywo nakleiłem naklejkę, to identycznie prezentuje się to także z drugiej strony. Z tyłu natomiast konstrukcja prezentuje się chyba najgorzej, bo wystają te zielone strzałki. Sam element silnika też nie jest jakoś super rozbudowany i widzimy też, jak prezentują się panele od wewnątrz. No szału zdecydowanie nie ma, ale mamy tu także miejsce na podczepienie sobie miecza świetlnego, co na pewno jest plusem dla samych dzieci. Przód pojazdu już mniej więcej sobie omówiliśmy, te czarne działka są w dobrej skali i prezentują się jak najbardziej spoko. Oczywiście wspomnianymi wcześniej strzałkami możemy sobie strzelać, jak zwykle raz to działa, a raz nie. No myślę, że konstrukcja jako całość jest bliżej tych bardzo dobrych, aniżeli złych. Zestaw siedem pięć trzy sześć zero to set, który zdecydowanie spodoba się fanom Clone Wars, nie tylko dlatego, że po prostu jest dobrą konstrukcją, ale jest też bardzo specyficzny. Jakby nie patrzeć, jest głównym pojazdem w aż trzech odcinkach szóstego sezonu serialu. Same figurki pasują, ale nie są jakkolwiek szałowe czy ekskluzywne. Mimo wszystko podtrzymuję zdanie, że największym problemem Starfightera Yody jest jego cena. To wszystko na dzisiaj, zapraszam Was serdecznie na inne recenzje i widzimy się już niebawem. Na razie, no i cześć!